16 września, Łukasz Pracało, witam i zapraszam na cotygodniowe wydanie wiadomości sportowych. W piątek w Oleszycach odbyła się już piąta edycja turnieju Orlika o Puchar Premiera Donalda Tuska. W Oleszycach ten turniej odbył się już po raz drugi. Do zawodów zgłosiło się w sumie 12 drużyn walczących o miano najlepszej i możliwości gry w kolejnych etapach, których finał odbędzie się w Warszawie na Stadionie Narodowym. Zawodnicy i zawodniczki rywalizowały w dwóch kategoriach wiekowych 10-11 lat oraz 12-13 lat. Turniej o godzinie 9 otworzył burmistrz miasta i gminy Oleszyce Andrzej Gryniewicz, życząc wszystkim dobrej zabawy. W kategorii 10-11 lat chłopców najlepszymi okazała się Banda Łysego, a wśród dziewcząt Tramperki. W kategorii 12-13 lat najlepszą drużyną wśród chłopców były Dzikie Łabędzie, a spośród dziewcząt Good Girls. Na zakończenie wręczono pamiątkowe dyplomy i upominki dla drużyn i indywidualnych zawodników. Najlepsze drużyny wezmą również udział w dalszym etapie rozgrywek. Życzymy powodzenia. W miniony weekend rozgrywana była szósta kolejka jarosławskiej okręgówki. W całej kolejce strzelono łącznie 39 bramek, z czego 1/3 padła w Stubnie, gdzie swoje wyjazdowe spotkanie rozgrywało Roztocze Narol. Jako pierwsi na murawę wybiegli zawodnicy Pogoni Sokoła Lubaczów, którzy swoje spotkanie rozgrywali w sobotę o godzinie 16, a ich przeciwnikiem był Czuwaj Przemyśl. W pierwszej połowie spotkania mecz był bardzo wyrównany, przez co brakowało sytuacji bramkowych i samych bramek. Obydwie drużyny grały na remis i do przerwy kibice nie ujrzeli żadnej bramki. Po przerwie zawodnicy Lubaczowa zaczęli odważnie atakować bramkę przyjezdnych, co chwilę stwarzali sytuacje bramkowe, które w 66 minucie przyniosły efekt. Marcin Gutkowski po otrzymaniu piłki na 35 metrze bez zastanowienia oddał potężny strzał, wyprowadzając gospodarzy na prowadzenie. Po bramce kontaktowej trener Lubaczowian wprowadził paru świeżych zawodników na boisko, wśród których był Paweł Małecki, który w 80 minucie po zespołowej akcji mocnym technicznym strzałem sprzed szesnastki ustalił wynik spotkania. Lubaczowianie kolejny raz pokazali, że u siebie są mocnym zespołem. Na trzy spotkania rozgrywane na własnej murawie zdobyli 7 punktów. Za tydzień lubaczowianie wyjadą do Zarzecza, by walczyć o pierwsze wyjazdowe zwycięstwo. Druga drużyna reprezentująca nasz powiat w lidze okręgowej, Roztocze Narol, rozgrywało swoje spotkanie w niedzielę ze Stubnem. Narolanie tej kolejki nie będą dobrze wspominać, gdyż stracili aż 12 bramek, strzelając tylko jedną, której autorem był Mirosław Banaś. Jest to najwyższe do tej pory przegrane spotkanie w tym sezonie w lidze okręgowej. Za tydzień Roztocze zagrał siebie z Huraganem Gniewczyna.
W niedzielę o godzinie 13 rozegrana została czwarta kolejka lubaczowskiej B-klasy. Do niemałej niespodzianki mogło dojść na Zalesiu, gdzie obecny wicelider Zabiała Stare Sioło, przegrywając 3-0, wygrał spotkanie 5-4. Tempa również nie zwalniają Antoniki, które u siebie rozgromiły 6-0 Ryszkową Wolę. Unia Łukawiec na własnym terenie uległa 5-2 Wólce Krowickiej. Skromnie 1-0 swoje spotkanie wygrała Cetula, pokonując Wolę Wielką. Jedynym remisem 3-3 w tej kolejce zakończyło się spotkanie pomiędzy Starym Lublińcem a Opaką. Po B-klasowych rozgrywkach na murawę wybiegli zawodnicy grający w lubaczowskiej A-klasie. W najciekawszym spotkaniu kolejki lider rozgrywek z Krowicy skromnie 1-0 pokonał Zdrój Horyniec. Najwięcej bramek kibice ujrzeli w Płazowie, gdzie Czarni Oleszyce wygrali 4-3. Do sprawienia niespodzianki i zdobycia pierwszych punktów w sezonie brakło zawodnikom Leśnika dosłownie paru minut. Zwycięską bramkę dla Czarnych w 88 minucie po strzale głową zdobył Tomasz Sałek. Grad bramek ujrzeli również kibice w Wielkich Oczach, gdzie tamtejsza gwiazda już w pierwszej połowie prowadziła 7-0. Jednak tuż przed gwizdkiem na przerwę drużyna z Lisich Jam została zdekompletowana i mecz został przerwany. Swoje trzecie zwycięstwo w tym sezonie odniosła ekipa z Rudy Różanieckiej, która na wyjeździe pokonała 2-0 Baśnię Dolną. Ciekawie zapowiadało się również derbowe spotkanie drużyn z gminy Cieszanów. Jednak kibice w tym dniu nie ujrzeli bramek, a drużyny podzieliły się punktami. W pozostałych spotkaniach Błękitni Futory zremisowały 3-3 z Czerwonymi Cechów, a Zryw Młodów również zremisował z Dzikowem 1-1. W sobotę o godzinie 15 spod leśniczówki Zabiała wystartuje po raz drugi wyścig rowerowy pamięci bitwy pod Oleszycami. Wszystkich sympatyków dwóch kółek zapraszamy na dobrą zabawę i zachęcamy do gorącego dopingowania. W środę o godzinie 16 rozegrana zostanie druga runda Okręgowego Pucharu Polski w piłce nożnej. Nasz powiat na tym etapie rozgrywek reprezentują dwie drużyny, Czarni Oleszyce oraz Roztocze Narol. Obydwie ekipy tym razem na swojej drodze mają trzecioligowe drużyny z Wólki Pełkińskiej i Sieniawy.